Hej, to ja, Mariusz, lekarz z Niemiec. W dzisiejszym odcinku parę słów odnośnie lekarzy rodzinnych i medycyny rodzinnej w Niemczech. Ta grupa zawodowa cieszy się tutaj bardzo dużym szacunkiem, bardzo dużo decyzji pacjenci podejmują wspólnie z lekarzem rodzinnym. Lekarz rodzinny należy do grona osób o bardzo dużym zaufaniu i to jest bardzo często bardzo, bardzo piękna współpraca. Poza tym lekarze ze szpitala, lekarze specjaliści bardzo dbają o prawidłowy przepływ dokumentacji, danych i dbają o te relacje, tak żeby lekarz rodzinny też miał wgląd w proces leczenia specjalistycznego. Z innej historii, bardzo, bardzo dawno temu pracowałem na oddziale chirurgii i tam mieliśmy do czynienia z takimi sytuacjami, że trafiał do nas pacjent ze skierowaniem od lekarza rodzinnego. I zdarzało się, że lekarz rodzinny miał takie wyobrażenie o leczeniu, a myśmy stwierdzali, że zrobimy jednak coś innego. I nieczęsto, ale zdarzało się, że lekarz rodzinny po tym całym zdarzeniu przysyłał list z prośbą o wyjaśnienie, o szersze wyjaśnienie przypadku. Chciał wiedzieć, dlaczego tak, a nie inaczej i tak dalej, i tak dalej. Co myślę jest bardzo ciekawym zjawiskiem, no i tak było. A w międzyczasie trochę pół żartem, pół serio, tutaj miałem różne rozmowy z sąsiadami, z ludźmi w mieście i ostatnio trochę rozmów z różnego typu doradcami i bankami. I tam jak się przedstawiałem, to zawsze mówiłem, że jestem lekarzem i zazwyczaj padało pytanie: lekarzem, aha, lekarzem rodzinnym? Ja mówię, nie, anestezjologiem. Aha, żadnych pytań więcej. I tak sobie pomyślałem, że można by w Niemczech w skrócie podzielić lekarzy na dwie grupy. Lekarz rodzinny i reszta. Na szczęście bardzo wysoko cenieni są też lekarze, którzy jeżdżą na karetce, czyli tak zwany Notarzt, i tutaj też mogę zapunktować w rozmowie, więc nie jest tak źle ze mną. Pozdrawiam Was i zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że rozkręcimy ten kanał. Hej!